Troszkę się pomordować. I widzisz, Wojtuś, jak kołowrotek za 100 zł chodzi zajebiście?
O.
A nie kurwa wypierdalać pieniędzy w łód. Mówiłem ci, hamulec ma przezajebisty. Patrz, jeszcze mu się chce tańcować. Chodź, że przecież ja cię nie zjem, ja cię wypuszczę, ja chcę tylko zdjęcie.
Ale ty za krótko trzymasz, 50 minut.
Pływa se jak chce, kurwa, ja nie mogę nic zrobić. No zostaj, zostaj powietrza dziadu. Wypuszczę cię, tylko daj wejść do podbieraka. Kurwa, proszę cię.
Ła,
A
Kurwa,
to jest ta przyjemność.
silny jeszcze jeden.
jakby chłop do wody wpadł, nie?
To jest ta przyjemność.
Dobra, czekaj, chyba już damy radę przyciągnąć. Nie bój się.
No ja 4.
Ja ci krzywdy nie zrobię.
No ale na 17 to jest...
Ale nie żyłka, fluorokarbon.
A, to jest trochę mocniejsze. Ja na hańczy wyjąłem 82 cm bolenia
Ale panie Leszku, 16 haczyk bez zadziora.
na 0,12 żyłki.
Zobaczy tak, jak wyjmę go, to zobaczy taki haczyk.
No to ja na 12, kurwa, i 12 haczyk, kurwa, tutaj to miałem.
No to mam filmik.
A no jest.
Bo ja bym nagrywał.
Nie, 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 nie.
Nie, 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 ja go delikatnie podnoszę.
Wyskoczy.
Ale to jest ta przyjemność.
Haczyk mi z pyska. On się na razie przygląda. Kto to raczył go złapać.
Właśnie.
On widzi, że to ja, on wie, że ja go wypuszczę.
Pozdro, czerwoną kropkę pozdro.
Tak. Chodź, przecież cię wypuszczę, nie bój się.
Połóż ten podbierak i on ci musi go sprowadzić.
Czekaj, nawrócimy go, jedziemy do podbieraka, podnieś się. Z powrotem, kurwa, gościu, przecież zaraz pójdziesz wolno. Nikt ci, kurwa, nic nie zrobi.
Nie chcę pozować do zdjęcia.
Za sam czubek jest zapięty u góry. Ale nie widział pan, panie Leszku, brania. Myślałem, że płotka. Tak pukał delikatnie.
Delikatnie. On już jest nieraz złapany pewnie i dlatego.
Tak? Spróbujemy go teraz. Czekaj, nawrócimy go. O kurwa.
No mówię.
O kurde.
Nie, no to jakoś było.